Cześć, ja mam na imię Kinga, a Wy trafiliście na kanał Keto Travelers. Dzisiaj witamy Was oczywiście w naszej kuchni. Będziemy przyrządzać dla Was chałwę, keto chałwę. Tak, ja też byłam zaskoczona. Już wiele razy słyszałam o czymś takim jak pasta tahini. Nigdy tego nie próbowałyśmy, ale mm, moją inspiracją jest Kasia, która wysłała mi przepis na YouTubie. Dziękuję Ci bardzo. Dzisiaj będziemy robić to pierwszy raz, więc nie wiem, jak będzie smakowało, nie wiem, co z tego wyjdzie, więc zapraszam do oglądania. Do przygotowania chałwy będzie nam potrzebna, jak już wspomniałam wcześniej, pasta tahini. My znalazłyśmy taką, innej nigdzie nie widziałyśmy, więc wypróbujemy tą. Mąka kokosowa, pół kostki masła, w naszym przypadku oczywiście wiecie, jakie to jest masło. Ja tutaj mam osiemdziesiąt gram erytrytolu i pięćdziesiąt gram, jak się nazywają te orzeszki? Pikan. Tak? Mam nadzieję, że wyjdzie nam z tego dziewięć babeczek, bo jak wiecie, jest nas, jest nas trójka, więc przygotowałam dziewięć. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Do tego, żeby zacząć, potrzebujemy kąpiel wodną dla naszego masła i naszego słodzika, więc będziemy tutaj rozpuszczać tylko masło i erytrytol. A może Tak, właśnie.
Masło bierz.
Pokroję je sobie na jakieś tam mniejsze kawałeczki. Tu jest sto gram, ja to ważyłam wcześniej, więc sto gram masła solone, ponieważ ja bardzo lubię połączenie słonego ze słodkim. Jakoś to sobie pokroję, żeby się szybciej rozpuściło. Wrzucamy to do naszej kąpieli wodnej. Rozpuszczamy, nie zagotowywujemy. Do tego wrzucamy nasz słodzik.
Gorąco.
Nie, no nie ruszaj. I w międzyczasie pokroimy sobie orzeszki. Poziom nie MasterChef. Jakoś tak drobno. Ja to robię na oko w sumie. Kasia wysłała mi przepis na zasadzie orzeszki do smaku.
Więc spróbujemy. Jest to bardzo podobny przepis do tego keto fudge'a, którego robiłyśmy wcześniej. Ja uwielbiam sezam, więc pokładam wielkie nadzieje w tym <laughs> serze.
Różnica polega na tym, że zamieniamy czekoladę na masę sezamową, tahini w tym przypadku.
Czekoladę na tą pastę. Mówię. Tak, my nigdy tego nie próbowałyśmy. Już wiele razy o niej słyszałam, czytałam i było bardzo dużo zachwytów, więc mam nadzieję, że będziemy podzielać ten zachwyt. Beata mi kazała coś powiedzieć, więc jak widzicie, się rozpuszcza. No trochę to zajmie. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo tego słodzika, ale gdzieś na jakiejś stronie znalazłam dziewięćdziesiąt gram przy tej ilości, więc zobaczymy.
Hmm. No słodzik to do smaku, nie? Jak ktoś lubi mocno słodkie, to więcej.
Oczywiście powiemy Wam na końcu, czy to było ok, czy nie.
Hmm.
A, czy nie było za słodkie. Jak wiecie, ja nie lubię bardzo słodkich rzeczy, więc mam nadzieję, że nie będzie za słodkie. Ale Weronika lubi, więc jak będzie za słodkie, to będzie komu zjeść.
No, że my nie zjemy.
Już mamy rozpuszczone, więc będziemy ściągać to z... Wyłączamy wodę. I teraz zrobimy taki myk, ponieważ ja muszę to... Muszę zważyć tą... Właśnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby to położyć na ten.
Wiesz co, możesz zważyć słoiki, jeśli chcesz wrzucać na...
Nie, bo chcę wrzucić tak.
No.
O, jest. Dobrze, mamy wyzerowane teraz i potrzebujemy trzysta gram.
trzysta gram tahini?
Tak.
Sporo. Ile jest w takim słoiku?
O dwieście chyba z tego co pamiętam. Nie, nawet sto pięćdziesiąt widzę.
No to będą dwa słoiki.
Chyba nie.
Akurat, to czekaj.
Tak mi się wydaje.
Super.
Nie wiem.
Na opakowaniu sto osiemdziesiąt gram tu jest napisane na słoiku.
O, czyli niecałe. No ale jak dla mnie to jest sto pięćdziesiąt.
No nie oszukują, nie? No może jak wyskrobiesz do zera ze słoika.
Widzicie, jak jesteśmy oszukiwani?
No, jak wyskrobiesz ze słoika do zera, no to może będzie.
Nie będzie, no bo zobacz, że tu jest pusto. No ile to będzie? Ze sto sześćdziesiąt, nie więcej.
No, bo to ściema jest, nie?
Oszustwo w biały dzień.
Dlatego warto sobie yy, ważyć jednak.
Tak, nie wierz, nie wierzcie w te wagi. Oszukują nas na <laughs> każdym kroku. Nie, żartuję oczywiście.
Pewnie tak samo, z, no ja nie żartuję, pewnie tak samo walą klocki, wiesz, z makrem, nie?
O.
Na etykietach.
I teraz dorzucamy do trzystu.
Licznik bije.
Hmm. Pachnie, słuchajcie, obłędnie.
Tak?
Naprawdę. Takim, taką chałwą sezamową.
Tak? Pokaż.
Naprawdę. O, mamy trzysta.
Hmm, faktycznie.
Myślę, że mogę to wydłubać do końca. No nie, zobacz.
Dawaj.
Nie robiłyśmy tego nigdy, więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Żeby nie było.
Daj dwa równe słoiki.
Dwa równe dam. Będzie trzysta dwadzieścia. Nawet nie. Beata wam policzy oczywiście tam w tych magicznych swoich programach, te makro, czy tam... O, już jest dobrze, już nie jest gorące. Teraz to...
O, wyszło trzysta dwadzieścia, tak? Dobra.
Tak. Teraz musimy to dobrze wymieszać. O, Jezu, powąchaj. Mm.
No, jak chałwa.
Pachnie super, słuchajcie.
Tylko pewnie nie będzie miało tej takiej konsystencji chałwy, nie? Takiej odrywającej się, takiej z taką strukturą.
No. Nie patrzcie.
Jeszcze raz posmakuj. Co?
Nie jest to wcale takie słodkie.
Nie? To dobrze.
Mhm. Bardziej sezamowe niż słodkie.
No to o to chodziło, super. I co? Jeszcze tylko orzechy do tego?
I mąka.
I mąka. A, żeby zagęścić pewnie troszkę.
Mhm.
Ciekawe, czy ta mąka się roz... ten.
Mąki tam było sześć łyżek, ale nie wiem, czy to mają być sześć łyżek.
Dobra.
Nie wiem, czy to ma być sześć łyżeczek, czy sześć łyżek, więc zacznijmy od łyżeczek.
No sześć łyżek to sześć łyżek. Jakby było łyżeczek, to łyżeczek by napisała.
To jest do zagęszczenia, więc będziemy sprawdzać.
A no. No. A nie mierzysz ile tego? No dobra. Ja będę później kombinować, ile tego tam ma być.
Beata ma wagę, Beata ma wagę
Widzieliście? Widzieliście ten, ten wzrok, jak zapytałam, czy nie mierzy?
trzy, cztery, pięć dam, bo daję czubate.
Sześć łyżeczek. Dobra.
Pięć i wymieszamy to, spróbujemy to wymieszać. Zresztą to już samo w sobie jest dosyć gęste. Jak wiecie, mąka kokosowa pochłania wodę.
Mhm.
Trzeba to wymieszać dokładnie. Bicki robimy przy okazji.
Grudy zostają. No nie, jak się wymiesza, to tam.
Mówię przecież, że bicki. Jeszcze bym trochę dodała. O. Ale słuchajcie, zapach jest obłędny. Jest po prostu, o Boże. Tam dałam pięć, dwie, trzy czubate jeszcze i powinno wystarczyć.
Robię na czuja, żeby nie było. Jak nie wyjdzie, to trudno.
Chciałam powiedzieć, że się da psu, ale otrujemy go tym erytrytolem, więc... I nie mamy psa.
Ale my nie mamy psa, właśnie.
Kot tego nie zje.
Dobra, myślę, że taka konsystencja będzie ok.
Pokaż.
Nie wiem, naprawdę robię, słuchajcie, to na czuja, więc... Yy...
Jak taka kaszka manna trochę wygląda.
No ale jest, chyba nie ma grudek.
No nie, chyba się wszystko rozpuściło. Dobra.
Dobrze, dorzucamy do tego orzechy. pięćdziesiąt gram ja dałam. Tam Kasia pisała jeszcze, że ona dodaje mm, wiórki kokosowe, czy tam kokos. Ja nie dodam, bo nie mam. Jestem nieprzygotowana, ale to była taka szybka decyzja, że dzisiaj zrobimy tą chałwę. O, i tyle. Spróbujemy.
No i co? Pachnie faktycznie ładnie. Jak się tylko zbliżysz do tego, to...
Ale słuchajcie, smakuje jak chałwa.
Tak?
O Jezu.
No to chyba dobrze, nie?
No pyszne jest.
No to super. Co? Taką ma konsystencję. A jeszcze...
Taką. Nie wiem, czy jest dobra.
No, zobaczymy, jak, czy, jak zastygnie, nie? W sumie nie wiem, można by gęściejsze zrobić. Czy zostawiasz? No nie.
Nie, zostawię, no tam jest masło.
No to dobra, najwyżej następnym razem zrobimy tak. Powiem wam, jak się skończy, jak skończymy robić.
Także z całości yy, tego przepisu wyszło nam dwanaście sztuk, więc super, nas jest trzy, będzie po cztery dla każdej. No, oczywiście będziemy jeść to jako jeden, yy, jeden deser, czyli jedna babeczka raz dziennie. Yy, Kasia mi napisała, żeby wstawić to na pół godziny do zamrażarki i wtedy jest już gotowe. My nie mamy dzisiaj ciśnienia, ponieważ yy, jesteśmy przed obiadem, jest godzina pół do drugiej, więc spokojnie wstawię to do lodówki i zjemy sobie po obiedzie. Pokażemy Wam, jak to wygląda i czy smakuje. Ja już wiem, że mi będzie smakować, bo już spróbowałam tego, zanim to się zetnie. Ale zobaczymy, czy będzie smakować Beacie i czy będzie smakować Wiki. No jak widzicie, nie boimy się nowych rzeczy, więc jeżeli macie coś e, fajnego, czym chcielibyście się podzielić, to zostawiajcie komentarze, sprawdzimy to. Ja lubię nowe smaki i nowe rzeczy w kuchni, więc na pewno wypróbujemy. Widzimy się już, jak będzie gotowe. Dziewczyny próbują. Jesteśmy już po obiedzie, my z Beatą po spacerze. Ja zjadłam wcześniej, mam już swoje zdanie wyrobione. Teraz mielimy, mielimy dziewczęta.
No się coś mi skrzypi w zębach.
Wika?
No chałwa. Chyba ten.
No nie smakuje jak chałwa.
Chyba ten erytrytol się nie rozpuścił do końca, bo takie...
Wiesz co, to jest od tego sezamu jeszcze.
A może od sezamu.
Mhm.
Ale dobre.
Chałwa zawsze skrzypi.
Jak, jak prawdziwa chałwa.
Smakuje jak, jak prawdziwa chałwa, tylko ma inną konsystencję. Prawdziwa chałwa się tak rozwarstwia, taka jest jakby z waty w środku, taką ma konsystencję włóknistą.
Tak, no jest rozwarstwiona. Mhm.
A to jest takie, no takie, takie, nie wiem. Taką ma konsystencję. Nie wiem, czy będziecie widać. Widać?
Bliżej.
Widzicie, jaką ma konsystencję? No, taką ma. W, w, w smaku jest jak chałwa, jest zajebista.
Mi też bardzo smakowało.
Jest chyba słodsze niż na ciepło, nie?
Tak, na ciepło było mniej słodkie, po wystudzeniu zrobiło się bardziej słodkie, więc jak będziecie dawali erytrytol albo stewię, to uważajcie z tym.
No raczej nie więcej. Na, na te proporcje, co dałyśmy, jest idealnie.
Mhm.
Jak nie lubicie przesłodzonych rzeczy, to... O, jeżeli osiemdziesiąt pięć procent czekolada jest dla Was wystarczająco słodka, to, to, to też będzie ok z taką ilością erytrytolu, co my dałyśmy.
No więc, jak widzieliście, całej trójce smakowało. Smakuje naprawdę jak prawdziwa chałwa. Myślę, że to ta pasta tahini robi swoje, bo jednak jest to zmielony sezam. Tak mi się wydaje, że to jest zmielony sezam. I co? Jak widzieliście, szybkie, łatwe do zrobienia, przepyszny deser. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja, zostawcie też komentarz, ewentualnie jakieś propozycje, co możemy ugotować. To robiłyśmy pierwszy raz, nie wiedziałyśmy, czego się spodziewać tak naprawdę. Jeszcze raz dziękujemy Kasi za przepis i za pomysł, naprawdę super. No i tyle. Trzymajcie się.